Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz. dwudziestego pierwszego dwunastego dwa tysiące dwudziestego określany jest mianem Wielkiego Resetu. To czas, w którym dojdzie do koniunkcji Jowisza z Saturnem w znaku Wodnika, więc wchodzimy w erę Wodnika po ponad dwóch tysiącach lat w erze Ryb. I co to właściwie oznacza? Tak wiele na różnych grupach czy forach poświęconych astrologii, czy numerologii, czy rozwojowi duchowemu w ogóle można na ten temat znaleźć. I perspektywy, jeśli to śledzisz, to wiesz, że są przeróżne. Od takich, że nasza Ziemia się kompletnie zmieni i zaczniemy widzieć czy spotykać na ulicy istoty z innych planet, po takie perspektywy, że nic się nie wydarzy i właściwie to nie wiadomo, o co ten wielki szum. No i ponieważ temat nas oczywiście bardzo interesuje, to my same robimy od właściwie paru lat research na ten temat, bo już od dwa tysiące dwunastego roku dużo można było na temat ery Wodnika przeczytać. Z drugiej strony też tak wewnętrznie coś nas do tego tematu wołało od jakiegoś czasu, dlatego dzisiaj chciałabym podzielić się tym, jakie mamy obserwacje, z czym się zgadzamy, co w pełni każda z nas gdzieś tam czuje i z czym rezonujemy. I być może to, co dzisiaj powiem, też będzie gdzieś tam po drodze z tym, co ty czujesz. Dlatego właśnie dzisiejszy odcinek będzie poświęcony erze Wodnika i temu, czego można się spodziewać w nadchodzących latach. Do tego jeszcze na koniec chciałabym przedstawić Ci taki rytuał, czy też proces, który na celu ma pomóc Ci pożegnać stare i przywitać nowe.
Także jeśli chcesz, to zostań ze mną do końca, bo tam będzie coś, co może Ci pomóc właśnie pod kątem emocjonalnym puścić to, co Ci nie służy i przywitać to, co będzie Cię wspierać. Na początek takich parę ważnych kwestii chciałabym poruszyć dotyczących tych zmian, w które wchodzimy. I myślę, że obydwie chcemy, żeby było jasne, że od jutra, czy tam od dwudziestego pierwszego grudnia świat się nie zmieni od tak, bo niektórzy tak sugerują, że świat się zmieni na naszych oczach. Świat się cały czas zmienia na naszych oczach, więc te zmiany nie zajdą w jeden dzień. Owszem, rok dwa tysiące dwudziesty był szalony i wiele wydarzyło się na naszych oczach, ale on był taki dlatego, że, no jak wiele osób też sugeruje, był po prostu zwieńczeniem ery ryb, która trwała dwa tysiące lat, czyli od czasów słynnego i znanego nam wszystkim dobrze Chrystusa. Oczywiście też w innych źródłach możesz przeczytać o tym, że ta era ryb jeszcze będzie się za nami ciągnęła przez przynajmniej sto pięćdziesiąt lat. Ja myślę, że osobiście tak, tak czuję, że coś w tym jest, dlatego że no, tak jak każda choroba potrzebuje takiego okresu, po którym się z niej wychodzi i gdzieś tam wstaje, nabiera sił, tak tutaj może być podobnie, ale, ale właśnie kluczowe jest, żeby zapamiętać, że perspektywa leży w oczach doświadczającego. Ale skoro jesteśmy przy znaku ryb, to może parę słów na ten temat warto wspomnieć. Sam znak to dwie ryby płynące w przeciwnych kierunkach. I niektórzy określają to tak, że jedna z nich płynie w kierunku pokoju i raju, a druga w stronę zagłady i szaleństwa. Jedna symbolizuje wolność, połączenie z duchem, a druga symbolizuje patriarchat i zniewolenie. No i właśnie, w wielu źródłach poświęconych astrologii można przeczytać, że takie zjawiska jak nadmierny materializm, wojny, terroryzm, nietolerancja dla innych, fanatyzm religijny, czy różne nawet negatywne przejawy ludzkich zachowań oraz chorób, tych fizycznych i psychicznych, a z drugiej strony takie globalne przebudzenie, łączenie się w społeczności, wspierające się, czy ekspansja, czy chęć duchowego rozwoju człowieka oraz w ogóle zbiorowości. Te zjawiska różne są nierozerwalnie połączone właśnie z erą ryb, których żywiołem jest woda. No i jak tak sobie spojrzymy z perspektywy, to myślę, że każdy z nas może przyznać, że coś w tym jest. Słynne ryby, czy też dobrze znany symbol yin-yang uczył nas do tej pory, że każdy z nas ma te dwa pierwiastki w sobie, czarne i białe, ciemność i światło. A skoro mamy te dwa pierwiastki w sobie, to jednoczenie ich, a nie popadanie w skrajności jest kluczowe dla osiągnięcia równowagi oraz takiego duchowego odrodzenia, czy też przebudzenia. I co ciekawe, tak moim zdaniem jest to, że sama woda jako żywioł, odchodząc na, na chwilę od tego, co mówi nam astrologia, ale ogólnie woda uczy człowieka, że ważne jest przepuszczanie przez siebie swoich emocji, po to, żeby ich nie gromadzić w ciele, tylko właśnie pozwalać na ten naturalny przepływ energii. Natomiast w astrologii właśnie woda jest żywiołem ryb, a żywiołem przypisywanym wodnikowi, w którego erę wchodzimy, jest powietrze. Natomiast, i na to chcę właśnie zwrócić uwagę, sam symbol wodnika to silny człowiek, którego atrybutem jest woda, bo w rękach trzyma on naczynie z wodą i wylewa on na kulę. Niektórzy mówią, że to jest kula ziemska. Moim osobistym zdaniem jest to bardzo ciekawe, bo nadal mamy takie symboliczne przesłanie, aby jeszcze głębiej skupić się na oczyszczaniu, na przepuszczaniu emocji, na rozumieniu ich w pierwszej kolejności i uzdrawianiu tego, co nam nie służy. Wymywaniu poniekąd z siebie tej energii, która nas nie wzmacnia, aby krystalizować to, co w nas najcenniejsze i najmocniejsze. Mówię o tym i tak to podkreślam, bo sama tak wyraźnie czuję i widzę też po swoim życiu, czy po historiach nawet osób, które prowadzimy w źródle, w naszej przestrzeni wielowymiarowego rozwoju, widzimy tam dokładnie, że w erze, w którą wkraczamy, naprawdę nie ma już miejsca na zamiatanie pod dywan swoich różnych traum, różnych swoich cieni, czy niewspierających wzorców oraz nawracających schematów. Wchodzimy w czas, w którym musimy na bieżąco opiekować się tym, co nam się objawia, bo jak się tym od razu nie będziemy zajmować, to, to nam będzie rosło. Rosło na tyle, że cierpienie osobowości stanie się nie do zniesienia. A wodnik? No, wodnik wymywa to, co nie służy i zostawia to, co krystalicznie czyste. I przy okazji, skoro jesteśmy przy temacie źródła, to serdecznie zapraszam, jeśli chcesz świadomie zacząć podchodzić do swoich emocji, do zarządzania swoimi myślami i transformowania tego, co ci nie służy, to szczegóły rejestracji znajdziesz pewnie gdzieś w opisie tego podcastu lub po prostu wchodząc na stronę duchowe kursy kropka p l.
No dobrze, to wodnik. Powiedzmy o nim więcej. Co astrologia mówi nam o wodniku, bo to chyba nas wszystkich najbardziej interesuje. Co przyniesie nam era wodnika? Zanim to powiem, to odpowiem jeszcze na takie pytanie, które dostałyśmy kiedyś na, na fanpage'u. Ktoś zapytał nas, czy warto wierzyć w to, co mówi nam astrologia. I my nawet napisałyśmy post na ten temat, tłumacząc, że warto wiedzieć, co się dzieje w układzie planet. I nawet jak sobie spojrzymy na historię, to przecież wielcy władcy czy królowie posługiwali się podpowiedziami różnych magów czy astrologów właśnie w tym celu, żeby podejmować lepsze decyzje. Z drugiej jednak strony weźmy też pod uwagę, że każdy z nas ma swoją własną energię, swoje własne wibracje i mamy wolną wolę. Choć niektórzy mówią, że jej nie mamy, to z drugiej strony osoby, które się przebudzają, właśnie też przebudzają się do tej swojej woli i zaczynają kreować według własnej woli. Więc z jednej strony warto wiedzieć, co się dzieje w układzie planet, z drugiej jednak strony warto pamiętać o tym, że każdy z nas z osobna ma wpływ na to, jak reagujemy na te informacje i na te wibracje zewnętrzne. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i to jest szczególnie dla osób, które dzisiaj być może popadają w taką pułapkę nadmiernego sugerowania się tym, co jest zapisane w planetach czy w gwiazdach, bo z poziomu osobowości bardzo łatwo wpaść w tę pułapkę, a przez to też tłumaczyć sobie w jakiś sposób poddawanie swoich aspiracji, swoich celów, czy tłumaczenie się właśnie też z poziomu osobowości czegoś, czego się nie zrobiło właśnie ze względu na to, jaki jest układ planet. Także na to uważaj. Okej, warto wiedzieć, a z drugiej strony też warto pamiętać, że to ty kreujesz swoją świadomością swoją rzeczywistość. No i skoro jestem przy tym, to też przypominam, że te zmiany, które gdzieś tam zwiastuje nam era wodnika, one nie zadzieją się jutro, ani nie zadzieją się w rok. Ale też pamiętaj, że to ty jesteś częścią tych zmian i to ty masz na nie ogromny wpływ. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości, a razem tworzymy rzeczywistość zbiorową. Gdy pozwolimy sobie wierzyć w coś, co jeszcze nam się tak fizycznie nie objawiło, to w końcu stanie się to realne i doświadczalne także ludzkimi zmysłami. Zatem wodnik zwiastuje nam globalne poszerzenie świadomości, zniesienie granic, dbałość o naturę i planetę ogólnie, pełną tolerancję dla różnic, bezwarunkową miłość, demokrację, feminizm, choć ja bym to bardziej nazwała przeważaniem energii żeńskiej oraz, to co ciekawe, era wodnika zwiastuje nam także dynamiczny rozwój technologii i komunikacji oraz jeszcze większą wolność. I gdy to wymieniałam, to też czułam jakoś tak wewnętrznie, żeby to powiedzieć, że niektórzy słuchacze mogą mieć takie myśli pod tytułem no fajnie, fajnie, tylko szkoda, że tego w ogóle nie widać, bo wręcz widać zupełnie coś odwrotnego. Tutaj chcę przypomnieć, że przecież kiedy fizycznie nasze ciało ludzkie się uzdrawia, to doświadczamy osłabienia tego ciała i robi się taki wewnętrzny komórkowy przewrót. Więc tak samo dzieje się z uzdrawianiem ziemi. Najpierw musi być chaos, bo z tego chaosu właśnie rodzi się nowy porządek. Przy czym kluczowe jest też zapamiętać sobie, że to my wszyscy przecież tworzymy ten nowy porządek, więc im więcej osób będzie wciąż wątpiło, skupiając się na tym, co teraz widać na zewnątrz, co jest nieprzyjemne, zamiast skupić się na odczuciach i wizji, jaką chce się materializować, tym trudniej nam wszystkim będzie urzeczywistnić ten nowy świat. Właśnie dlatego wszystkie globalne medytacje, które się odbywają w różnych społecznościach, w różnych częściach świata, o różnych godzinach, wszystkie one skupione będą na wizualizacji nowego świata, takiego, w którym chcemy żyć, i na wzmacnianiu tych emocji podczas tej medytacji, które to emocje mają służyć właśnie wzmocnieniu tej materializacji nowego świata na naszych oczach. Z drugiej strony inni mogą sobie mówić, no okej, fajnie, tylko że to nie jest nic nowego, bo przecież to wszystko się już dzieje od dawien, dawien, dawna. Takie medytacje są tworzone od dawna, chaos i porządek jest od dawna praktycznie cyklicznie, co sto lat mamy jakiś chaos i nowy porządek. Tak, to również prawda. I dzięki temu, że świadomość zbiorowa się poszerza, to w tych czasach, które nadchodzą, wiele procesów i tych wewnętrznych, i zewnętrznych zacznie przyspieszać. Granice czasu i przestrzeni zaczną się zacierać i czas oraz przestrzeń nie będą już dla nas tym, czym były przez ostatnie dwa tysiące lat. Na to będzie miał wpływ nie tylko nasz rozwój emocjonalny czy duchowy. I tutaj zrób sobie odniesienie nawet do twojego życia od czasu, kiedy się rozwijasz. Ja osobiście mam wrażenie, że przeżywam kolejne wcielenie w jednym życiu.
I dla mnie ja sprzed siedmiu lat to jak ja w innym wcieleniu, tak faktycznie. Bo gdybym spotkała dzisiaj tę Honoratę, którą znałam siedem lat temu chociażby, to myślę, że minęłabym ją na ulicy, bo bym jej po prostu nie zobaczyła. Dlatego, że dzisiaj emanuje już innymi wibracjami, które dostrzegają też inne rzeczy, te, które są zbieżne z tymi częstotliwościami. Więc to warto wziąć pod uwagę, że te granice czasu i przestrzeni będą się zmieniać, ale też one będą się zmieniać nie tylko przez ten nasz rozwój, ale też przez postęp technologiczny, który właśnie jest zwiastowany w tej erze wodnika. I osobiście powiem szczerze, że sama jestem bardzo ciekawa tego, co będzie mi dane doświadczyć w tym moim wcieleniu przy okazji ery wodnika. Bo ja osobiście kocham technologię, dobrze się mamy w tej relacji, ale kiedy jej używam tak fizycznie, w kontraście też do używania swojej intuicji, czy rozwijania zdolności jasnoczucia, jasnowidzenia, czy komunikacji telepatycznej, to po prostu wiem i czuję, że ta technologia, którą mamy dziś dostępną w urządzeniach, jest jeszcze daleko, daleko dalej poza tym, do czego my tutaj ludzie jesteśmy zdolni i co mamy wbudowane w siebie, jaką technologię mamy w sobie. Ale jeszcze nie nauczyliśmy się tej technologii w pełni używać. Wiele osób nawet to porównuje do takiego pięknego, drogiego, szybkiego samochodu, którym się całą trasę z Warszawy do Gdańska, czy odwrotnie, jedzie na trójce. Także sama jestem ciekawa, czego będzie dane mi, nam doświadczać właśnie pod tym kątem. Ponadto, jak mówiłam wcześniej, wodnik ma też przynieść wielkie zmiany w społecznościach i ma nam dać możliwość doświadczenia miłości bezwarunkowej. Mówię o społecznościach mniejszych i większych. To nie ma znaczenia, czy mówimy o kraju, czy o rodzinie. I tutaj astrologia mówi o tym, że skupienie zostanie przeniesione na wspieranie i życie w jedności oraz tolerancję do odmiennych wierzeń, poglądów, preferencji czy sposobu życia. I znów wszystko zależy od naszej otwartości, od gotowości spotykania się ze swoimi własnymi emocjami i przepuszczaniem ich przez siebie. I powiem Ci szczerze, że ja sama, ale też znam wiele osób, którymi się otaczam po prostu, już poniekąd żyjemy w tym świecie, który jest nam zwiastowany w erze wodnika, bo po prostu go sobie tworzymy. Więc wiem i znam i żyję i sama tworzę społeczność, która żyje w jedności, w zdrowiu, w obfitości, w zgodzie i w poszanowaniu innych perspektyw. Wiem też, że dla wielu osób, które sobie wcześniej takiej rzeczywistości nie tworzyły, ten rok dwa tysiące dwudziesty był podwójnie trudny, Bo w pierwszej kolejności musieli oni się zmierzyć z wywróceniem wszystkiego do góry nogami. Tak jakby taki ogromny pożar bardzo szybko przeszedł przez ich wewnętrzny dom i nagle ten ogień spalił to, co kruche, ale też przez to uwidocznił to, co było właśnie zamiatane pod ten przysłowiowy dywan przez wiele lat, być może przez całe życie u niektórych. Z drugiej strony wiem, że dla części tych osób to było zbawienne, bo dzięki temu widzą, że potrzebowali właśnie takiego roku, żeby przybliżyć się do swoich wartości, dojrzeć to, czego wcześniej nie chcieli dojrzeć, ale wiem też, że są tysiące osób, które sobie z tym zwyczajnie nie poradziły i te cienie do nich dziś wracają i ich prześladują. Skoro tu jesteś, to prawdopodobnie jesteś taką osobą, która rozumie i czuje ten większy sens doświadczeń minionego roku i też gdzieś energetycznie właśnie czujesz wszystkie te zmiany, które nadchodzą. Jeśli tobie jest łatwiej to sobie wszystko poukładać, bo wiesz jak, bo masz zasoby, bo umiesz się kontaktować ze swoim ciałem czy przepuszczać emocje, to też jest znak dla ciebie, że masz w sobie potencjał do pomagania w tym innym, właśnie w tych swoich lokalnych społecznościach czy w rodzinie. Jeśli jesteś taką osobą, to pomóż innym tłumaczyć, komunikować, co się z nimi dzieje emocjonalnie, w jakie wzorce czy schematy popadali do tej pory, bo uważam, że jest to ważny krok i wsparcie. Nie tylko dla tych osób, które tego mentalnego czy duchowego wsparcia potrzebują, ale także dla tej naszej zbiorowej świadomości i tej faktycznej zmiany ku nowej jakości. I tak jak obiecałam, na koniec tego odcinka chciałabym Ci zaproponować wykonanie jeszcze najlepiej przed końcem tego dwa tysiące dwudziestego roku pewnej formy rytuału, który najlepiej, żebyś dopasowała i dopasował do siebie. I ma on na celu pożegnanie starego i przywitanie nowego. Niech to będzie taka forma duchowego procesu dla ciebie, który właśnie zrobisz według tego, jak poprowadzi cię twoje serce. Ja ci podam kroki i sugestie, ale pamiętaj, że nie musisz się tak sztywno trzymać tych sugestii, tylko zrób to właśnie według tego, jak czujesz. No i te kroki są następujące. Każdy dobry proces wymaga otwarcia. Zrób sobie takie otwarcie procesu w formie oczyszczenia swojej przestrzeni. Czy to będzie zapalenie szałwi, Palo Santo, kadzidła, świecy, czy po prostu jakaś twoja afirmacja oczyszczająca przestrzeń, to właśnie niech to będzie tym krokiem pierwszym. W kroku drugim zadbaj o intencje.
W tym przypadku intencją jest pożegnanie starego, tego co już ci nie służy, i przywitanie nowego. Nastrój się do tej intencji. Nastrój się tak, jak ty potrzebujesz. Może to być taniec intuicyjny, może po prostu medytacja w ciszy, może kontemplacja tej intencji, albo przywołanie momentów wdzięczności, żeby twoje serce wprowadzić w stan koherentny. Kluczem jest, żeby się dobrze nastroić właśnie do tej intencji żegnania starego i witania nowego. Krok trzeci to jest właśnie pożegnanie starego i podsumowanie tego, co odeszło lub co jeszcze ma odejść i co warto puścić przed końcem tego roku. W tym celu zachęcam Cię ogromnie do zanotowania sobie w swoim dzienniku, jeśli prowadzisz, czy po prostu na kartce, tych rzeczy, które przyniósł Ci dwa tysiące dwudziesty rok pod kątem, uwaga, zysków i strat. Więc piszesz lekcje, które dużo Ci dały, które były i nieprzyjemne, i przyjemne, żebyś miała i miał wyraźny kontrast. I kiedy będziesz notować, to zadbaj o to, żeby zajrzeć we wszystkie sfery swojego życia, w tym w relacje ze sobą, w relacje z innymi, w sferę finansów, w sferę relacji z twoim ciałem, w sferę relacji właśnie tego rozwoju wewnętrznego, czy realizowania się w swoim hobby. Kiedy będziesz pisać sobie te lekcje dotyczące zysków i strat, to skup się w szczególności na opisywaniu odczuć powiązanych z tymi lekcjami. I to jest właśnie najważniejsza, największa część całego procesu, więc daj sobie na nią tyle czasu, ile potrzebujesz. Kiedy już wykonasz ten krok, to krokiem czwartym jest uzdrowienie. W tym kroku chodzi o to, żebyś uznała i uznał to, co zostawiasz, a co zabierasz na kolejny rok ze sobą, dlatego że ci służy. Czyli właśnie w tym momencie podejmujesz wewnętrzną decyzję, co będzie dalej cię wzmacniało z tego, co zapisałaś i zapisałeś, a co zdecydowanie powinno odejść i zostawiasz to w tym roku i za sobą, bo nie jest dla ciebie wzmacniające. Pamiętaj, że chodzi tutaj głównie o wewnętrzną decyzję i uświadomienie sobie. To jest pewna forma uzdrawiania. Następny krok, krok piąty, to jest ugruntowanie się w intencji. Bo kiedy już zdecydujesz, co uzdrawiasz, co żegnasz, a co zabierasz ze sobą, teraz w tej decyzji potrzebujesz się ugruntować. I to możesz zrobić przez na przykład po prostu wstanie i poczucie, jak energia przepływa przez twoje ciało od podłoża po sam czubek głowy i później w drugą stronę, od czubka głowy po samą ziemię czy podłogę, ale możesz też w tym celu wyjść do lasu czy po prostu na trawnik, pobyć w naturze w jakiś sposób, albo pójść morsować, to jest ostatnio popularne, ale możesz też wykonać jakiś taniec, który będzie takim tańcem mocno osadzonym na nogach właśnie, ale możesz też zrobić różne ugruntowujące pozycje jogiczne. Zrób to, co czujesz dla siebie, co pozwala ci się ugruntować. I kiedy wykonasz krok piąty, to pora na ostatni krok, krok szósty, to jest witanie nowego. No bo przecież taka jest właśnie druga część twojej intencji. Więc w ostatnim kroku tego procesu możesz wykonać jakiś ruch ciałem, który będzie dla ciebie symbolizował właśnie to witanie nowego. Ja osobiście lubię w tym celu wznosić głowę i ręce złożone ku górze, ale niektórzy lubią po prostu otworzyć ręce, tak jakby kogoś przytulali. Wykonaj taki ruch, który będzie zgodny z tym, jak ty czujesz. Pozwól, żeby poprowadziła cię twoja wewnętrzna mądrość. No i to tyle na dziś w temacie nowej ery, w którą wchodzimy. Pamiętaj, jesteśmy w tym razem i to od każdego z nas z osobna oraz od naszej zdolności łączenia się i otwierania serc zależy, jak szybko będziemy doświadczali zmian na lepsze i będziemy się mogli z nich cieszyć na co dzień. Ja już się cieszę i dziękuję, że tu jesteś. Jeśli ten odcinek może być wartościowy dla kogoś z Twojej społeczności lub znajomych, podziel się nim u siebie na mediach społecznościowych. Ściskam wirtualnie i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Wysokie Wibracje.